Cierpliwa nauczycielka. Uczę się miłości i wciąż jej jeszcze nie umiem, lecz to wcale nie zniechęca mnie. Wsłuchuję się w rytm bicia Twego serca, Boże, i chyba coraz bardziej rozumiem, czym ona jest. Na pewno nie spełnianiem zachcianek, ochroną przed każdym upadkiem, otulaniem tak mocno, że brakuje tchu. Ona raczej towarzyszeniem, stałą obecnością, taką, co pozwala wchodzić w życia trud. Ona niezniszczalna, zawsze dostępna, potężniejsza niż śmierć. Ona dała mi już wszystko, co mogła, a teraz cierpliwie czeka, by całkowicie zaufać jej.